Sytuacja pogodowa jest bardzo dynamiczna, prognozy zmieniają się jak w kalejdoskopie, dlatego warto codziennie sprawdzać aktualizacje. Co się wydarzy w najbliższym czasie? Anna Dec, dobry wieczór, zapraszam. Poznajmy zatem te szczegóły. I na początek zerkamy na to, co dzieje się nad Europą. Za pogodę u nas, ale też w Skandynawii i u naszych wschodnich sąsiadów odpowiada układ niskiego ciśnienia znad Skandynawii, od którego odchodzi kilka frontów atmosferycznych. Przez Polskę będzie wędrował ten zimny, przynosząc dość intensywne opady deszczu, ale też wymiecie to przyjemne ciepło, które tak dziś rozgościło się w kraju. Kolejne fronty z opadami, silnym wiatrem nad Wyspami Brytyjskimi, a tak w Europie nad Francją czy nad Niemcami poprawa warunków wyżowo, przyjemniej, cieplej, bo cieplejsze powietrze z zachodu przez Wyspy Brytyjskie płynie ładnym strumieniem do Francji, do Hiszpanii, też do Włoch, a więcej chłodu nad Skandynawią i północno-wschodnią częścią kontynentu. Tej nocy spodziewajmy się wejścia frontu z zachodu i właśnie na zachodzie, w centrum, w północnych województwach będzie padało do 10 mm. Będzie też stopniowo nasilał się wiatr, szczególnie na północy do 40-50 km na godzinę. Temperatura w nocy spadnie do 2 stopni w Krakowie, w Lublinie, do 3 w Białymstoku, do 6 w Warszawie, do 7 w Łodzi, a do 10 w Zielonej Górze. W ciągu dnia front dalej będzie wędrował w kierunku wschodnim i właśnie na wschodzie, na linii frontu skoncentruje się ta najintensywniejsza strefa opadów do 10 mm. Na zachodzie już będzie padało tak do 2 mm, później tam rozpogodzi się, ale nasili się wiatr w centrum, na zachodzie i północy do 60 km na godzinę. Na termometrach 7 stopni Gdańsk, Sopot, 8 Suwałki, Białystok 10 Warszawa, 11 Łódź, Wrocław i Rzeszów. Ciśnienie wyniesie 1008 hektopaskali, w Warszawie będzie rosło. W niedzielę deszcz ze śniegiem na południowym wschodzie kraju, tam 4 stopnie, w górach możliwe opady śniegu. W pozostałych miejscach spokojnie, jeżeli chodzi o opady, padać nie powinno. 2 stopnie zaledwie na Podlasiu. W poniedziałek na północnym wschodzie deszcz ze śniegiem. W nocy z niedzieli na poniedziałek jest szansa tam na opady śniegu. Zaledwie 3 stopnie w ciągu dnia. 8 w centrum, 9 na Dolnym Śląsku. Na zachodzie i w centrum będzie padał deszcz. We wtorek deszczowo w całym kraju, wietrznie, na termometrach od 3 do 8 stopni, a w środę od 5 na północnym wschodzie do 10 na Pomorzu Zachodnim. Padać nie powinno jedynie w południowo-wschodniej Polsce. Za to spotkanie dziękuję. Mam nadzieję, że to był dobry dla Państwa dzień. Dobrego wieczoru. Na razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki ciepły i słoneczny dzień. Przed nami deszczowa aura już tej nocy. Nad zachodnią Polskę wkroczy zimny front atmosferyczny i z niego będzie padać dość intensywnie, nawet do 10 mm w regionach zachodnich, centralnych i północnych. Temperatura spadnie do 2 stopni w Krakowie, w Lublinie do 3 w Rzeszowie, do 8 w Olsztynie, a do 9 w Gorzowie Wielkopolskim i w Poznaniu. Zacznie nasilać się wiatr na północy w porywach do 40-50 km na godzinę. W ciągu dnia w centrum, na zachodzie i północy będzie wiało nawet do 60 km na godzinę.
Deszczowo będzie w całym kraju, intensywniejsze opady na wschodzie do 10 mm, słabsze na zachodzie do około 2 mm. Temperatura wzrośnie maksymalnie do 7 stopni w Gdańsku, do 8 w Suwałkach, 9 w Lublinie, do 10 w Krakowie, do 11 w Łodzi, we Wrocławiu, w Rzeszowie. 10 będzie też w Warszawie i w Poznaniu. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1008 hektopaskali. Na barometrach w stolicy będzie też rosło. Zobaczmy zatem prognozę na kolejne dni.